Podczas konklawy, kiedy już zostaliśmy zamknięci w Kaplicy Sykstyńskiej, cały czas modliłem się słowami księdza Jana Twardowskiego. Duchu Święty, ni z tego, ni z owego, tchnij na nas na całego. Duchu Święty, ni z tego, ni z owego, tchnij na nas na całego. I tchnął. I tchnął, i kardynałowie, 133 kardynałów, okazało się wspaniałym narzędziem Ducha Świętego. Został wybrany papież, który potem objawił się światu. Myślę, że nikt się nie spodziewał takiego wyboru i to właśnie jest potwierdzenie, że to Duch Święty wybiera przy udziale kardynałów. Byliśmy oddzieleni od świata. Papież został wybrany bardzo szybko i radość kardynałów, kiedy już konklawe się skończyło, bo wtedy mogę o tym mówić, kiedy wszyscy podchodzili do Ojca Świętego i składali mu homagium i przyrzeczenie czci i posłuszeństwa. Widać było rozpromienione twarze wszystkich kardynałów, a trzeba wiedzieć, że kardynałowie są z całego świata i w większości się nie znaliśmy, bo trudno kogoś poznać w ciągu kilku dni z jednego jego przemówienia, czy ze zdjęcia, czy też życiorysu. Tak działa Duch Święty, targa podwojami Kaplicy Sykstyńskiej i dlatego dzisiaj mamy kolejnego papieża z peryferii świata, ale jednocześnie z centrum świata, bo pracował w Peru, ale jest Amerykaninem. Radość potem ludzi na placu Świętego Piotra potwierdziła to, co Duch Święty dokonał w Kaplicy Sykstyńskiej.